Witam Was po raz kolejny. Jesteśmy po nocce. Nie ukrywam, nie było to łatwe, ale dzielnie nasz driver Bartek świetnie sobie radził. Nie spał ani minuty. Zrobił 600 kilometrów, tak?
650.
Mamy 650 kilometrów już w trasie. Nasz status, jesteśmy na Słowenii. No i co? I teraz jedna z piękniejszych w tych akcji teraz, pauza, dłuższa pauza.
Długa pauza.
Będziemy mieli trochę czasu, żeby się usiąść, wypocząć, coś zjeść. Także wam tutaj też za chwilę pokażę, jak wygląda ten parking, to wszystko, co tam się dzieje.
Tam jest jezioro jeszcze. Po prawo. Patrz. Tam jest
O, i tu jest taki mega, mega parking dla... Taka duża stacja. O, no nie mogę wam to teraz pokazać, zaraz wam to pokażę może na miejscu. Także mamy teraz troszeczkę czasu, żeby się zrelaksować, odpocząć.
odpocząć,
Potrzeba, potrzeba na pewno, słuchajcie, bo to...
No tu fajnie jest.
Podziwiam kierowcy, podziwiam.
My będziemy musieli jakoś nielegalnie wejść, wiesz, bo tu masz szatkę wszędzie. Stanę tam dalej.
Dobra, odezwiemy się za chwilkę.